Cześć, dzisiaj mam dla Was odcinek może niekoniecznie do końca pozytywny, natomiast jestem przekonana, że każdy, zanim przygarnie zwierzaka jakiegokolwiek, powinien się z nim zapoznać. Dzisiaj o tym, o czym powinieneś wiedzieć, zanim w zasadzie dołączysz zwierzę do swojej rodziny, do swojego domu. Ja mam na myśli jak zwykle kawie domowe, króliki, szynszyle i jeże pigmejskie. O czym więc powinieneś wiedzieć? Decydując się na jedno z tych zwierząt, bądź pewny, że zapach Twojego domu lub przynajmniej pokoju, w którym ono się znajduje, ulegnie zmianie. Nie mówię, że będzie to zmiana na gorsze, natomiast u osób z bardzo wrażliwym powonieniem, nazwijmy to, raczej będzie to zmiana na gorsze. Szczególnie gryzonie i zajęczaki produkują bardzo dużo odchodów, więc sprzątanie nawet codziennie może nie przynieść wystarczających rezultatów, dlatego po prostu bierzcie to pod uwagę, bądźcie tego świadomi i pogodzeni z tym faktem. Nie jest to jakiś straszny smród, nie jest to coś, z czego nie da się, z czym nie da się funkcjonować, jak najbardziej się da, to nie jest nic strasznego. Natomiast jeżeli macie w rodzinie kogoś bardzo wrażliwego, jednak i nie macie osobnego pokoju, w którym zwierzak może mieszkać i nie przeszkadzać tym samym komuś innemu, nie decydowałabym się na zwierzaka w ogóle, żadnego, nawet psa czy kota, bo każdy zwierzak w domu, w pokoju zmienia zapach tego otoczenia. Jeżeli macie też przed sobą decyzję i będzie to wasz pierwszy zwierzak, no możecie nie wiedzieć, po prostu zwyczajnie nie wiedzieć, że każdy zwierzak wydaje z siebie dźwięk. Wydaje z siebie dźwięk, sporo dźwięku o różnej porze dnia i nocy. Zwierzęta, o których wspomniałam, są albo całodobowe, albo zmierzchowo i nocne w przypadku jeży i szynszyli. Więc jeżeli macie lekki sen, czujny, to zdecydowanie musicie wziąć pod uwagę osobny pokój dla tego zwierzaka, oddalony nieco od waszej sypialni, ponieważ zwierzaki poruszają się, chrupią, gryzą, e, potrzebują przestrzeni, potrzebują stracić swoją energię życiową i nie ma w tym niczego złego. My również jak funkcjonujemy, jak wiecie, ktoś z rodziny wstaje, wy jeszcze chcecie spać, wydajemy z siebie dźwięki, zwierząt dotyczy to samo. Niemniej nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, że wstawiając taką klateczkę, wybieg, czy nawet ogromną klatkę i super, jak największą, tym lepiej, że po prostu decydujecie się również na hałaśliwego mieszkańca tejże klatki. Także to zdecydowanie trzeba o tym wiedzieć. O czym jeszcze trzeba wiedzieć? Decydując się na jakiekolwiek zwierzątko, decydujemy się na wydatek. Wydatek startowy to jest jedno, wydatek na dobrą żywność to jest druga. Zwierzak może chorować, każdy choruje. Ludzie chorują, nawet bardzo zdrowi, zwierzaki prędzej czy później. Życzę Wam oby nie, natomiast jeżeli decydujecie się na zwierzątko, jest wysokie prawdopodobieństwo, więc decydujecie się też na koszt weterynarza i na obowiązek zawiezienia tam zwierzaka oraz dowożenia, jeżeli przyjdzie taka potrzeba. Nie są to bardzo chorowite zwierzaki, te, o których Wam mówiłam, natomiast bywa, że zachorują, należy się z tym liczyć.
Co jeszcze trzeba wiedzieć, zanim zdecydujesz się na zwierzaka? To, że przeznaczasz mu swoją powierzchnię życiową, oddajesz mu jej część, bądź całą jeszcze lepiej, fantastycznie. Natomiast oddając lub dzieląc się tą powierzchnią życiową, mieszkaniową ze zwierzakiem, pamiętajcie o tym, że zostanie ona uszkodzona, tak jak w przypadku dzieci ludzkich, tak samo w przypadku zwierząt, dzieci i już dorosłych zwierząt. One mają zęby, one mają pazury, może się im zdarzyć zasikać, króliki pięknie korzystają z kuwety, natomiast może się zdarzyć, że gdzieś tam nie zdążą na czas. Dla mnie to żaden dramat, natomiast jeżeli jesteś pedantem wysokiej klasy, ogranicz przestrzeń dla zwierzaka. Pamiętaj o tym, że jeżeli będzie biegał wolno, no z całą pewnością dojdzie do pewnych uszkodzeń. Zabezpiecz możliwe meble w pokoju, w którym będzie zwierzak. Da się to zrobić, jest mnóstwo instrukcji, podpowiedzi i filmików, także zabezpieczajcie, ale miejcie tego świadomość, że coś tam, jakieś straty należy wliczyć. Zwierzak jest kochany i cudowny, natomiast świadomość trzeba mieć, także tutaj podkreślam. O, co jeszcze trzeba wiedzieć, zanim się zdecydujesz? Trzeba wiedzieć, że z twojego czasu zostanie zabrany spory kawałek. Jedno, musisz się doedukować na temat tego zwierzaka, oswoić je, więc na starcie tego czasu trzeba naprawdę wiele. I drugie, opiekować się, organizować wybiegi, generalnie obcować z nim, bo jeżeli, rozumiem, ktoś chce przygarnąć dla siebie zwierzaka, chce, aby to był członek jego rodziny i przyjaciel. To się samo nie dzieje, więc musicie tak rozplanować swój dzień, aby mieć pewność, że starczy Wam tego czasu również dla zwierzaka. Na co jeszcze warto się przygotować przed zdecydowaniem się na zwierzaka? Warto się przygotować na to, żeby się dowiedzieć, w jakiej porze dnia funkcjonuje. Czy na przykład jeżeli ty chodzisz wcześniej spać, to jeż nie będzie dla ciebie ani szynszyla, bo są to zwierzęta zmierzchowe i nocne. Natomiast świnka morska czy królik jak najbardziej. Po prostu um, warto o tym wiedzieć, przygotować się i mieć świadomość. Jeżeli w Twoim domu ktoś ma alergię, również warto się na to przygotować, zabezpieczyć. Raczej wtedy zwierzątko nie będzie dla Ciebie, ponieważ alergeny i futro roznoszą się dalej, także wtedy ja zdecydowanie odradzam zwierzątko, bo szkoda, żeby oswajało się, a potem cierpiało rozstanie z opiekunem. Także to należy wiedzieć, wszystkie zwierzaki alergizują. Niegdyś panował mit, że jeże nie alergizują, natomiast jednak wychodzi na to, że tak jak wszystkie inne zwierzątka mogą powodować alergię w mniejszym stopniu, natomiast jednak również. Warto też przemyśleć, zanim zdecydujesz się na zwierzątko, sprawdzić, czy jesteś w stanie zapewnić mu warunki termiczne, czyli odpowiednie ciepło lub odpowiedni chłód. O tyle, o ile jeże pigmejskie potrzebują ciepła, czyli między optymalnie dwadzieścia cztery a te trzydzieści stopni i jest super. Natomiast również wyższa temperatura może im szkodzić, prowadzić do estywacji, czyli śmierci, zbyt niska do hibernacji, czyli też śmierci. Jeżeli masz w domu bardzo zimno, upewnij się przed zakupem jeża, czy jesteś w stanie dogrzać pomieszczenie i wybieg lub przynajmniej terrarium dla tego jeża, żeby po prostu przeżył u ciebie.
Jeżeli natomiast zdecydujesz się na królika, świnkę lub szynszylę, jeżeli w Twoim domu, Twój dom jest na, jest na poddaszu lub planujesz, że zwierzak będzie mieszkać na podda-, poddaszu, upewnij się, że latem nie osiąga tam temperatura powyżej dwudziestu ośmiu stopni, bo jest to śmie-, temperatura niejednokrotnie śmiertelna. Lub jeżeli ta temperatura tak rośnie, upewnij się, że jesteś w stanie ją obniżyć i zapewnić temu zwierzakowi bezpieczne przetrwanie tych temperatur. Nie zdarzają się one często, owszem, natomiast przez te parę dni no, zwierzak może po prostu umrzeć, e, może to się skończyć tragicznie, także warto dmuchać na zimne, mm, mieć świadomość, że, e, przygarnięcie do swojej rodziny zwierzaka to jest mnóstwo konsekwencji, e, czasu, wiedzy, e, i mieć świadomość wszelkich konsekwencji, aby tobie, zarówno twojej rodzinie, jak i waszemu nowemu futrzystemu członkowi rodziny było po prostu dobrze, czego wam wszystkim życzę.